Witam Was, witam z tej strony Dawid Ćwikła. W tym krótkim materiale, na pewno krótkim, ale też ciekawym materiale wideo pokażę Wam interesującą stronę internetową, która może się przy-, narzędzie, które może się przydać e, podczas pisania jakiegoś tekstu dowolnego, nie, nieważne czy to jest jakiś artykuł, nie, jakaś praca czy coś, a mianowicie chodzi mi o e, licznik liter i, i znaków. Na pewno się to komuś może przydać. E, na przy-, zwłaszcza podczas pisania jakiejś pracy, e, a jakiegoś, nie, no ogólnie jakiegoś tekstu, nie? Już nie, nie będę w, w, tutaj przedstawiał przykładów, nie? No nie, na pewno wam się to może przydać. Więc nie przedłużamy, tylko przechodzimy do konkretów. Otwieramy przeglądarkę internetową, bo to jest narzędzie webowe. Dowolną przeglądarkę, które ja chcę pokazać, nie? To jest narzędzie webowe. Więc i wpisujemy w pasek adresu taki, taki adres w w w. Ojejku, no wiedziałem. YouTube mi się tu odzywa, bo nie włączyłem nie przeszkadzać, przepraszam. Muszę tu włączyć nieprzeszkadzanie. O. O, i już, już będzie spokój. To jest to, tak? Tak, nie przeszkadzać włączony. Dobra, i już nie będzie nam przeszkadzało. Wchodzimy na taki adres. W w w kropka ile kropka liter kropka p l ile kropka liter kropka p l. Klikamy Enter. I powinniśmy za chwilę wejść na taką stronkę fajną, prostą. O ile dobrze wpisałem adres. O, jesteśmy, jesteśmy na miejscu. I co ta stronka nam oferuje? Dwa liczniki. Licznik liter, który jest teraz otwarty, i licznik słów. Jak ten licznik liter działa? Yy, no po prostu tu mamy pole tekstowe, w które wklejamy adres, adres tekst, który chcemy przeliczyć. Na przykład wejdziemy sobie na mój kanał. Wejdziemy sobie na mój film, skopiujemy opis mojego filmu, żeby nie było problemu z prawem autorskim. Otwieramy mój film. OK. I mamy tutaj opis mojego filmu. Kopiujemy go.
To jest wyłącznie przykład. Ty kopiujesz swój tekst i wklejamy. O, i klikamy policz litery. Cyk. O, i po, powstało, tutaj pojawił nam się wynik, nie? Ile tych literek ma e, mój opis. W moim przypadku to, to w przypadku opisów na YouTube, filmów na YouTube nie ma to najmniejszego sensu, bo jest ograniczenie, co prawda, do pięciu tysięcy znaków na YouTubie, do, w opisach, nie? Ale YouTube ma swój licznik opis liter, nie? Tam w, w edycji opisu. Także to, to, to akurat mi się to tam nie przyda, nie? Ale na pewno są, są sytuacje, gdzie piszesz na przykład jakiś, nie wiem, e, wypracowanie do, do szkoły, chociażby na komputerze, nie? Bo, bo są ludzie, którzy tak robią, co coś na, na studia, jakąś pracę czy coś. I po prostu jest jakieś ograniczenie do, do, albo do liczby słów, albo do liczby liter, nie? Albo jakieś techniczne jest ograniczenie na stronie internetowej, albo coś ten deseń, nie? Tak jak w przypadku YouTube'a, a nie ma licznika. Ale w przypadku edytora opisu na YouTube jest licznik, nie? Więc nie muszę używać tej stronki. Ale jakby nie było licznika na stronie, a jest jakieś ograniczenie techniczne, no to sobie możesz tego użyć. Tej strony ile kropka liter kropka p l, nie? Także fajna sprawa. Jest zastosowań takich liczników jest bardzo dużo, takich kalkulatorków, nie? Ale to jeszcze nic. Ta strona ma jeszcze dużo fajnych artykułów, ciekawostek. Eee, takich dużo artykułów i ciekawostek związanych z polskim językiem. Za chwilę wam je przedstawię, nie? Pokrótce. Tylko przedstawię wam najpierw tutaj pozostałe opcje. Tu mamy jeszcze wyczyść po tekst, czyli wyczyszczenie pola tekstowego. O, to stronę mamy puste, to pole tekstowe jest puste. Dalej mamy opcję, tu możemy sobie e, zaznaczyć jeszcze dodatkowe opcje. Ignorowanie spacji i enterów, żeby nie liczyło nam spacji i enterów, tylko same, same litery. To wtedy nam nie liczy enterów i spacji. I jeszcze mamy ignorowanie cyfr, to wtedy nam nie, nie liczy cyfr, tylko same literki. Nie? Przydałoby się jeszcze ignorowanie liter, nie? Ale, ale t-, takiego czegoś nie ma.
No, także tak, taka tu jest ciekawostka, taka, taka stronka, nie? No, a propos tych właśnie ciekawostek. Licznik słów to działa tak samo. Wklejasz po prostu tekst i, yy, i, on, i ci liczy. Policz słowa i masz yy, wynik, nie? Więc mam nadzieję, że nie muszę przedłużać więcej, yy, przedłużać filmu, nie? Dobra, a propos tych ciekawostek, to tutaj masz, już nie będę może otwierał tych tutaj podstron i przedstawiał tutaj tych, yy, co, co tam piszą i tak dalej, żeby po prostu nie przedłużać filmu, ale tylko powiem, nie, co tam jest. Tutaj mamy limity, czyli opis wszelkich limitów, yy, na przykład S M S-y, yy, jakie miały limity i tego typu sprawy. Bardzo fajna sprawa, rzecz, ciekawostka. Yy, a nie, to w przypadku liter chyba by było to, czekajcie. Yy, Licznik liter, tak. O, to, tak. No to po kolei, od liter zaczniemy. Jeśli chodzi o tych ciekaw-, jeśli chodzi o te ciekawostki. Dla kogo? To tutaj nam przedstawiają, komu się może przydać właśnie taki kalkulator. Czcionka. To tutaj mamy wszelkie rodzaje ciekawostki na temat tego, skąd się wzięła czcionka, co to jest font i tak dalej. Wygląd tekstu, stopień strony i punktacja, odmiana, kurs, szeryf i dukcje, nie wiem jak się to prawidłowo czyta, przepraszam, elementy i proporcje, sztuka, no po prostu sposób powstawania różnych y, czcionek, nie? Maszynopis, czyli spo-, sposób pisania, takie porady, porady dotyczące pisania. Prawo sprzed pół wiecza, prawo dzisiejsze, tłumaczenie, przypadek specjalny, yy, pomoc dla nie, niewidomych, właśnie jak, jak powstał yy, alfabet Braille'a, pisząc je duńskiego, tak? Piszący jest, jest, je, jest. I co? Piszący jest duńskiego pastora. Ja, <laughs> ale dziwne. Yy, Sholes. O, Sholes, Sholes to sobie przeczytałem, bo to jest fajne. Yy, ojciec klawiatury QWERTY, czyli co było przed QWERTY, nie? I kto wymyślił QWERTY? Sholes właśnie. Sholes to jest nazwisko. I, i standaryzacja.
Warto przejrzeć te artykuły. Edytory. Tutaj mamy informacje na temat podstawowych edytorów, takich jak WordPad, Word, Pages od Apple'a, dokumenty Google yy, i tego typu sprawy, co to jest. Takie bardzo podstawowe informacje. Yy, cena, yy, ile zarabia copywriter, yy, stara dobra wierszówka yy, i tego typu różne inne ciekawostki na temat zarabiania z, z pisaniem, nie? Yy, aplikacje. O, tu mamy ograniczenia yy, techniczne, nie? Bo ja myślałem, że to w zakładce limity, ale tu nie, nie, w aplikacjach. O, tu mamy opisane, jakie ma ograniczenie techniczne i znaków S M S, Facebook, Twitter, Allegro, O L X, LinkedIn, yy, Pinterest, YouTube, YouTube właśnie ma pięć tysięcy w opisie, Instagram, yy, TikTok, yy, Sympatia i, i Tinder, nie? Także fa-, fajna sprawa, też ciekawa. Polski alfabet. Tu mamy informacje, różne ciekawostki na temat a, polskiego alfabetu. Yy, trzydzieści dwie litery bez Q V X. Każdy znęcał się po swojemu. B z kwadratowym brzuszkiem. Z i E, dzieci renesansu. Każdy ma własną ortografię. Ortografia po, e, pod, e, ortografia pod e, egidą Ministerstwa, Rada Języka Polskiego, liczenie liter oraz ortografia. No, takie ciekawostki. Różne dodatkowe, nie? I Scrabble. Scrabble, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to jest też taka fajna gierka, e, logiczna, e, związana z, z polskim językiem. Jak ja chodziłem do szkoły, to, to się w to grało. To jest taki, takie układanie e, słów. Ale Scrabble to jest taka tablica z losowo ułożonymi literami. Są określone zasady. Nie będę ich teraz tutaj wam przedstawiał, bo ich po prostu już nie pamiętam, nie? Bym musiał się znowu tej gry nauczyć, nie? Ale jak ja chodziłem do szkoły, to się w to, w to się bawiło. No.
Rozrywka systemowa, fajna gierka dla każdej księgarni, no właśnie, no. Liczenie liter New York Timesa, Scrabble po polsku, Złoty Żuk, osiem równa się E, szyfrowania, Sherlock Holmes, czyli to jest chyba twórca tego, i nie, nie dla szpiegów, ale przyje, przyjem, dla przyjemności. No, czy to jest takie, taki szyfr, nie? Dobra. No i podobnie jak wejdziemy sobie w zakładkę liczenie liter, to tutaj mamy e, słów, przepraszam, liczenie słów, tutaj nie, to mamy limity, to co już czytałem, to co już wam przedstawiałem, cena, ciekawostki różne, nie? Polecam sobie zajrzeć, nie, już nie będę przedłużał. Historia, analiza, procesory, słowniki, czytań, czytanie, umiejętności dzieci i, i tyle, nie? Takie, takie dodatkowe informacje, ale podstawową funkcją tej strony jest właśnie licznik liter, nie? I słów, czyli to pole tekstowe, w którym wklejasz sobie tekst i ci kalkuluje, kalkuluje, czyli liczy słowa albo literki, nie? Ja na tą stronę trafiłem e, kilka dni temu, więc postanowiłem wam ją przedstawić na filmie, bo się może komuś przydać, nie? Jeszcze wam przedstawię tą stronkę na Androidzie i tylko na iOS ona będzie wyglądała tak samo, czyli tylko na Androidzie wam ją przedstawię, czyli na urządzeniu mobilnym, na telefonie, jak ona wygląda, nie? Także widzimy się na telefonie. Witam was ponownie z, na Androidzie. Otworzyłem sobie telefon Samsunga na S dwadzieścia na Androidzie, na iOS-a nie będziemy przechodzić, tylko na Androidzie wam przedstawię tą stronę. Przechodzimy na przeglądarkę. A co to muszę, jakaś inna strona. I tu piszemy ile kropka liter kropka p l.
O, i jesteśmy na miejscu, nie? Tak wygląda ta stronka na, na Androidzie i na iOS tak samo będzie wyglądało. Więc do góry mamy logo, menu. W tym menu mamy możliwość sobie przełączenia na, na te ciekawostki, dla kogo, limity, yy, czcionka, maszynopisy i te cena i tego typu sprawy. Tak jak na komputerze pokazywałem, tylko że na komputerze nie ma tego rozwijanego menu. No strona przystosowana do dotyku, nie do dotykowego ekranu. Pod spodem mamy możliwość zmiany języka. Na komputerze też, też to jest, tylko że na kompie jest to po prawej stronie. Do góry nie pokazałem wam o tym. Nie powiedziałem może wam o tym, nie, ale jest możliwość zmiany języka strony. I tutaj możemy sobie wprowadzić właśnie tekst, który chcemy przeliczyć, czyli po literki albo słowa, nie? Spróbujemy sobie udostępnić właśnie ten mój tekst, ten mój opis yy, z kanału. Spróbuję sobie skopiować na komputerze i teraz otwieramy sobie program K D E Connect, o którym robiłem też playlistę na moim kanale. Wybieram mój telefon i tu mam opcję Send yy, Clipboard, czyli udostępnij schowek. O, i spróbujemy teraz to tutaj wkleić. O, jak widzicie, wkleiło się, nie? To, co skopiowałem w komputerze, wkleiłem na telefonie. <clears throat> I mam możliwość po prostu albo wyczyszczenia tego pola, albo policzenia znaków. I tutaj również mamy opcję ignorowania spacji, znaków, Enter, nie, albo liczb. No i dalej mamy jeszcze dwa linki do Facebooka oraz Twittera, czyli obecnego X. Nie, możemy sobie udostępnić linka do strony ile kropka liter kropka p l na, na Facebooku bądź na Xie, nie? Na komputerze też to jest, tylko że po prawej stronie do góry. Możemy wrócić na kompa i też wam pokażę, gdzie to jest. No, no, no i pod spodem mamy wszystko więcej na temat liczenia liter, dla kogo, maszynopisy, więcej na, na temat y, tego maszynopisu znormalizowanego.
Tak, żeby była jego głośność na pewno równa. <laughs> Trochę teraz trochę było na humor, trochę, troszeczkę poszłem, nie? Bo normalizacja to jest oczywiście wyrównywanie głośności. Cena za literę. Czyli te, te zakładki, co w komputerze wam pokazywałem, nie? Są tutaj tak wypisane na stronie jednej. Możecie sobie tak poczytać, nie? Na dole są wszystkie. Wszystkie artykuły i wszystkie takie ciekawostki, nie? O których właśnie mówiłem. Na pewno wszystkich wam nie przedstawiłem, bo trwałoby to wieki, nie? Także polecam wam y, się zapoznać z tą stroną ile kropka liter kropka p l, bo jest naprawdę na pewno ciekawa. E, teraz mamy obecnie włączony licznik liter. Jakbyś chciał włączyć licznik słów, to po prostu klikasz na niego. I teraz mamy licznik słów. Wklejamy tekst, przytrzymując na polu tekstowym. W systemie iOS też, też tak to działa. Też przytrzymuję, czy też tam opcja wklej jest. No i policz słowa, nie? I mamy policzone nie literki, tylko słowa w tekście, nie? To te też się mo-, mo-, może przydać. Na iPhone'ie, żeby wkleić, to też trzeba przytrzymać puste pole tekstowe, z tego co pamiętam. No. No, no i tak, tak to wygląda, więc nie, nie będę przedłużał. E, piszcie, co o tym myślicie. E, zasubskrybujcie kanał po więcej. Z tej strony był Dawid Ćwikła. Możemy przejść jeszcze na kompa. Pokażę wam, gdzie jest jeszcze zmiana języka strony i, i to udostępnianie, nie? Bo to wam, tego wam jeszcze nie pokazałem. Także widzimy się na komputerze. Jestem z wami z powrotem na komputerze P C. Zmiana języka strony ile kropka liter kropka p l na P C jest tutaj po prawej stronie. W prawym górnym rogu, tam gdzie mam kursor, a udostępnianie na Facebooku i w serwisie X mamy nad, yy, nad zmianą języka. Nie? Ikonka Facebooka to jest tworzenie posta z linkiem do tej stronki, a yy, to logo Twittera, które obecnie powinno być logo X, to jest tworzenie tweeta, nie? Czy tam posta, tak jak, tak jak się teraz mówi, nie? W serwisie post, w serwisie X, nie?
No. I tu jeszcze mamy, tu mamy licz, język dla licznika słów i język dla licznika yy, liter. Osobno. Można zmienić język dla licznika liter i dla licznika słów. No. A na telefonie trzeba najpierw ten licznik słów wejść, a dopiero potem można język zmienić, nie? Także te, tak to wygląda, jeśli chodzi o to i o ten interfejs. Osobiście polecam, a jeżeli chodzi o iOS i wklejanie tekstu, to, to możemy się upewnić, ale mi się wydaje, że to się przytrzymuje palec tak jak, tak jak na Androidzie. No, zaraz zobaczymy. Tak już się bawimy, to już się bawimy, nie? Tak, także widzimy się na iOS. Witam Was na iOS. E, nie wiem, co ja zrobiłem, ale zatrzymałem chyba nagrywanie, nie? E, otworzymy sobie przeglądarkę. Jak widzicie, mamy już tą stronę otwartą, bo ja już to zrobiłem prędzej. E, tak. E, o, tak i teraz tak. Po prostu wklejanie tekstu działa tak samo, bo ja już to sprawdziłem poza anteną. Przytrzymujemy i klikamy wklej. O, i proszę bardzo, chowamy klawiaturę. No, żeby się schowało, to... O, przewinąłem stronę na dół, bo zasłania, nie? Kurczę, muszę mieć w dłoni ten telefon, bo tu z tej strony powiadomienia, z tej strony skróty, dobra. Chcę schować klawiaturę i nie mogę tego zrobić, nie? Bo w Androidzie to by to... O, teraz schowało. Dobra, nagrywa się. W porządku. I teraz, bo jak ja schowałem klawiaturę, to mi się <laughs> schowało, wyłączyła nagrywanie, nie? Chyba. No i po prostu działa, nie? Przytrzymujemy i klikamy policz słowa. Yy, czy tam literki, nie? Dobra. Powstał, powstał wynik. Co to się teraz? Ale widzę, że ta strona na iOS działa gorzej niż na Androidzie. Jest taka bardziej toporna. Linki do wszystkich liczników mamy wyżej.
Może przez to, że jest powiększona jakaś taka, albo źle tak napisana. Maszynopisy, wszystkie artykuły mamy niżej, nie tak jak na Androidzie. Dobrze, będę się z wami żegnał. Piszcie, co o tym myślicie. Eee, wpiszcie w komentarzu, nie? Eee, sprawdziliśmy sobie, na tą stronę trafiłem kilka dni temu. ile kropka liter kropka p l, mamy tam dwa liczniki, czyli na licznik liter i znaków, nie? Polecam sprawdzić, nie? Eee, może wam, na pewno wam się to przyda podczas pisania jakiegoś artykułu, jakiegoś newsa na stronie internetowej, czy coś ten desen, to coś do, do jakiegoś wypracowania, czy coś, żeby na przykład sprawdzić, ile to ma liter, nie? Bar- bardzo fajna sprawa. A teraz się żegnam. Z tej strony był Dawid Ćwikła. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć.